Wszystko jest doskryptowane, dokładnie tak.
<laughs> Scenariusz przeczytany.
Także cała mapa. Dobra, Bartek, to ja wygrywam pierwszą i trzecią, a ty drugą i czwartą mapę, tak?
Dobra, face to face 2.
Dobra. To tak.
Już się drużyna?
No to zakład na Hogatego.
Okej.
Aha.
A to się nagrywa już, tak? Nagrywa się już?
Nie.
Tak.
Aha.
Kurde, a no tak, sorry, bo już nagranie, już.
Aha, no tak.
Wszyscy macie wgląd do scenariusza jak coś, także
A, no.
Kto nie
tam wszystkie
Git, git, git.
postawił?
uwagi.
O Jezu, o
No to pięknie
O
Jezu.
ten
Aha.
kurczę.
scenariusz.
No i się zaczęło.
Kto się zatrzymał?
<laughs>
To jest taki cwany tym białym samochodzikiem w ogóle.
Here we go.
Ola.
A kto mam być?
O, ty...
Jakiś tryhard.
O, spadłem.
A ja sobie wyłączyłem tego.
Bartek, ale ty jesteś rurą.
No byłeś pierwszy, no.
A ja sobie muszę włączyć,
Łobuz pierwszy.
No i sam się wywaliłeś.
żebym widział nazwy zawodników.
Ja
Było warto.
O!
zahamowałem.
Dzięki.
Sorry.
Było warto się wydupić.
Nie wiem, kto to był.
Bum.
Kto był różowym pierwszym?
To ja.
Łobuz.
Ja.
Myślałem, że to Bartek.
Ej, co mi kraniesz kolor, gościu?
Bartek to za
<laughs>
Właśnie.
wcześnie wypadł.
Ja po zgarnięciu Maryna spadłem sobie.
Ja naprawdę myślałem, że to Bartek był. Jakbym wiedział, że to łobuz, to mnie przepraszał.
Aha.
Wow.
<laughs>
Gnoju.
Lećcie sobie, lećcie, ja tu nie wezmę
Widzisz, Bartek?
Spoko, spoko.
Duna.
Ale ci jesteś miły jesteś, o dziwo.
Ja myślałem, że to ty, dlatego przeprosiłem.
Właśnie, o dziwo coś mi jesteś za bardzo miły, nie podoba mi się to.
A.
<laughs>
O, była tak od Oli.
O kurczę, dobra.
Później będzie nieciekawie.
A
Rozumiem, że na
O kurczę.
przehamuję.
tej długiej...
O!
Pięknie!
Obie strony!
O, ho, ho.
Siema.
Bartek.
Czekajcie.
<laughs>
Teraz to był Bartek czy łobuz?
Nara.
Teraz to byłem ja.
Teraz to był Bartek.
No okej.
Łobuz próbował we mnie.
No i na razie Ola. <laughs>
Cześć, Ola.
Jedź.
Na razie Ola.
Nara. <laughs> Pograła?
Dobra, czyli teraz jednak trzeci czeka, jak
Prawej, z prawej.
Tak.
coś, nie czwarty.
Teraz trzeci, tak.
No, puszczam cię prawym dla dobra ogółu.
Tak.
Ola bardziej dobrze.
Leć tam.
I rozumiem, że będziemy teraz na tą długą stronę jechać, tak?
Siema łobuz, na razie łobuz.
Tak, i teraz będziemy ich walić na łeb, jak będą jechać, bo to jest
Co ty, gnoju, robisz?
A, jestem pierwszy,
Pierwszy.
face to face.
co mogę. A tutaj widzę, już dogonili.
Kto tam dostał?
Ja dostaję cały czas.
Łobuz.
No.
A, to gnoje.
Ja w końcu dogonię.
Niemiłe.
Byłoby mi miło.
Jedź,
Pierwszy podobno może
To
jedź łobuz, z
być
pierwszy jest niemiły.
prawej, jedź łobuz.
już, nie?
Tak, tylko że trzeci mnie zrzucił.
Co oni mają?
Co wy macie?
Dobra, mają gówno samochodziki.
O Jezus Maria.
Ała!
Ale dostał któryś.
Tego białego to się leje aż.
Łobuz dostał.
No i ja dostałem najmocniej.
Już ja jestem ostatni, Bartek.
Nie łobuza właśnie.
A, no to tak czy siak.
Bij wszystkich innych w tych małych
Maren i Jabol. Maren i Jabol.
Maryna zgarnąłem.
samochodzikach.
<laughs>
Nie
No
No nie mów, że ty
zgarnąłeś.
nie mnie! Nie mnie!
łobuza żeś palnął, Bartek, faktycznie.
Ja się sam zgarnąłem.
Nie zgarnąłeś mnie.
No tak każdego.
A Bartek, że ty zgarnąłeś mnie na trzecim miejscu, co jest?
No mnie zgarnął na drugim miejscu.
Tak.
Okej, no to nieźle.
Bartek został porobiony.
Trochę przynajmniej troszeczkę podgonię może.
Maren pierwszy, goń go łobuz, goń.
No to Jabola teraz, tak? Czy Maryna?
To ja pola, Maryna.
Maryna!
Nie, skądże?
Maryna.
Jabola, jaki masz kolor?
Nie
Zielony?
Zielony, no.
gadaj to. Maren ma fioletowy.
Maryn jaki ma fioletowy?
Nikt nie ukradł w końcu.
A OG Young ma biały. Dobra, okej, to wszystko jasne.
Dokładnie.
Tylko łobuz z Bartkiem różowy.
Ole, jaki ty masz kolor?
A ty...
To, Bartek?
Jaki Ola ma kolor? A nie, wróć, ona nie gra.
Oli nie ma.
Wiem.
Dobra,
To
Mnie nie ma
odpuść, odpuść.
był taki ha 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 śmieszek.
przecież.
Ola ma kolor niewidzialny. W tym
Kurde,
Dobra, tu
momencie.
karawana.
ogrywamy Maryna.
Ghostbusters.
Jak znowu? A, myślałem, że OG Young jest pierwszy, bo się pojawiło, że jest pierwszy niby.
Nie, Maryn jest fioletowy, ale ja mam niestandardowy pojazd.
O kurczę, on ma niestandardowy,
Dobra, kogoś
A?
bijcie go na łeb!
On ma wszystko niestandardowe.
zgarnąłem, tylko nie wiem, czy ktoś wyleciał, czy nie.
No, Bartek zgarnął, ale i tak jestem pierwszy.
To jest pierwszy teraz.
Oj, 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 uważaj!
Spokojnie, spokojnie. Wszystko pod kontrolą.
Kto to jedzie na froncie?
Łobuz, ty jedziesz tym dużym jeszcze, nie?
Jabol.
Tak.
Ale ty go chyba nie dogonisz, nie?
A.
Nie.
OGN
Ale może zaraz któryś
Jabol.
pierwszy, OGN pierwszy.
będzie jechał.
Raczej na pewno, no.
Wstydź się.
Ale OG Young jest pierwszy,
W drugą stronę.
Jakim cudem jestem trzeci?
dobra.
No tak, ale
Co jest?
Tak.
Jabol mógł mnie palnąć, zaryzykować, to nie, ominął mnie.
Czy diabol?
Nie jesteś trzeci.
A jestem czwarty, dobra.
No bo mam małe auto.
No ale trzeba było próbować jak Bartek.
A Maryn? Gdzie jest Maryn?
Small pipi.
Trzeci jestem, OG jest pierwszy.
A gdzie ty zniknąłeś?
Co? Co chodzi?
Przecież byłeś obok niego.
Przecież Bartek go strącił.
No bo mnie Bartek wydupcył.
Dobra, OG Younga, OG Younga!
O!
No nie, no.
Dziękuję. Jeszcze niestandardowe, pamiętajcie.
Jedzie szybkim samochodem.
O Jezus.
Łeb masz
Nie ma to
No
niestandardowy.
jak Ferrari F8 Tributo.
właśnie.
<laughs>
Niestandardowo to powinieneś zamknąć mordę tam, a nie.
A przydałoby mu się.
No to już włączam tryb
Dobra.
Dobra tam.
podsłucha w takim razie.
Ty, Bartek,
Co tam?
Bartek, ja wiem, że to ty byłeś.
Ej, Bartek, ty jesteś normalny?
Nie, to nie byłem ja, to był łobuz.
Ty tego Ogiyanga bij,
Dobra, OG leży.
No, chyba Hogatego, bo
a nie.
Aha!
Ej, bo
pierwszy.
Bogatego
Bartek
Co ty
bij!
ci trzecie miejsce wywala.
zrobiłeś, Ogiyang?
Jabol mnie zaatakował, a ja się nie uchroniłem.
Wyrąbałem go.
I spadłem.
<laughs> Okej, no i wszystko jasne.
A Jabol myśli, że mnie palnął.
No dobra.
Bartek, zapamiętam to sobie.
A co?
Dobra, ucieczka, ucieczka.
To był łobuz, nie ja.
Ale on zapamięta to sobie, no.
Tak, tak.
Ale przecież łobuz samo ma różowy, także nie jesteś pewny, który dokładnie to był.
Oj, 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 dobra, który chce mnie.
Jestem, bo widziałem minutę, kurwa.
O kurde,
Nie jesteś, nie jesteś.
O kurde, czy to...
blisko było.
Nie.
Dobra.
Nie no, ale ty jesteś rurą, nie.
Nie.
<laughs>
No, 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 no. A,
O kurczę, duży.
Ale fart, Ogiyang uciekł.
O kurczę, duży samochód.
O, ale kusiło coś powiedzieć.
wykorzystać mały element.
Dobra.
Ale przetrwał, Bartek, przetrwał.
<laughs> Zrobiłem fikoła, ale...
Diabol.
Nie wiem, czy Bartek
No pójdź, nieprawda.
Proszę bardzo.
przetrwa.
Na dalszych pozycjach nie strącam, no chyba, że to Nie no, żartuję, nie strącam, nie strącam
Aj, prawie.
Nie no, za to, że Bartek mnie palnął, to ja jego
już dalej. Tylko z przodu.
Piotrek, kurwa.
palnąłem.
Dobra, dobra, zapamiętam to sobie, pamiętaj.
Tylko z przodu, tylko tych za mną zaraz strącałem, żeby nie było.
Kurna.
Chociaż OG Younga to bym przetrącił jeszcze raz, tak.
Mój imienniku.
<laughs>
Dla zasady po prostu.
Dobra,
Się należy dla
Czyli łobuz.
no to się bawimy teraz.
OG Younga.
No to zobaczymy, jak się pojedzie w drugą stronę.
Przetrącenie. No i ja spokojnie, ja wiem, że ja nie dojadę OG Young, więc to jest akuratnie już...
A może mnie ominiesz?
Ale to przecież jest oskryptowane.
Dokładnie.
Tak przecież jest w scenariuszu.
No ty, Bartuś.
To ja.
To łobuz!
A, to łobuzik jednak.
To łobuz! To łobuz!
Kurde, no, łobuz, zmień ten kolor!
<laughs> Ale...
Bo cię mylę z Bartkiem i na przykład czasem nie chcę palnąć.
No! Maryn, czemu mnie walnąłeś?
Bo mnie wcześniej walnąłeś.
Ale to co z tego?
Oho.
No i dobrze zrobił Maryn, bo
Dziękuję.
Dobra, zjeżdżamy.
też mnie palnął wcześniej.
O ty gnoju maryjski.
<laughs>
<laughs>
Dobra, bijcie OG Younga, on jest pierwszy.
Zapamiętam to sobie.
O mój Boże.
No i dostałem, dostałem, dostałem.
Jadę.
Ale nie spadłeś chyba, nie?
Padł.
Spadłem.
A, spadł, na pewno.
Bartek!
Hogaty pierwszy, Hogaty pierwszy.
Tak? Miałem twój boost.
<laughs> Ja pierwszy.
No i odpuścił.
Wiem.
Ja pierwszy, jadę pierwszy.
Aha, Jabol będzie bił.
O, ten samochód!
Bartek,
Informuję, iż
Aha.
czemu jesteś ostatni?
mi TS laguje, więc możliwa
Jadę niebieskim
No cóż,
szansa, że mnie wywali.
samochodzikiem.
bo mnie strącają chamy.
Kurde!
Elo.
Chamie jeden!
Nie zdąży, nie zdąży.
OG Younga bij!
O ty kurde!
Dobra, nie zdążył.
No kurde.
Bij dwóch, bij dwóch!
Chłopco poleciał.
<laughs>
Przecież kogo ma być, skoro jestem pierwszy nieruszony?
No jesteś pierwszy i Maryn drugi jedzie już.
Nieprawda.
Spokojnie, mam fajny pojazd, także zapraszam.
Co jest? No i bijcie ich, bijcie, bijcie, bijcie.
Aha, a czy zdążysz, Bartek, dojechać?
Obyś zdążył.
A czy zdążysz dojechać?
Ale Bartek bij pierwszego,
Jadymu,
Zdążył mnie palnąć,
jak nie bijesz pierwszego, to zostaw
jadymy.
zdążył, ale czy się uratuję?
resztę.
Nie uratowałem, fuck yeah.
Jaro, świry, jaro.
Jeden spadł.
Palnąłeś
Teraz
Ajajaj.
pierwszego?
Maryna za karę, za strącenie mnie.
Tak, mnie palnął.
Hogatego na przystawkę.
O!
Chyba tego nie przetrąciłeś.
Łobuza jeszcze bardziej. <laughs>
I teraz Jabola.
A mnie nie strąciłeś, Bartek, jak coś.
Wiem.
A, to zostaw Jabola, zostaw.
Jesteś
<laughs>
Ale Hogaty jedzie.
taką
A jaki ham był jeszcze, Jabola bij.
Bartek! Bartek!
<laughs>
Nie no, powiedziałem, żeby nie bił i to zrobił.
kulą.
Ojej.
Ale wcześniej mówiłeś, żeby bił.
Bartek!
No właśnie.
Ale później jak powiedziałeś, że nie palnął cię,
Jeszcze raz Maryna.
Za
to
Obyś
późno.
powiedziałem mu...
nadep na klocek Lego,
A,
Ty też masz mózg
ty śmieciu.
no to...
niestandardowy, czy jak, Bartek?
Nie wiem, o co chodzi, siema.
O, pierwsze słowo do dziennika, drugie do śmietnika, OG Young,
No
No, <laughs>
także...
kurwa.
chyba tak zastosował, no kurde.
No cóż.
No i
A to jest ładny samochodzik nawet. No i co,
Który
zemściłem się
łobuz, ja wiem, że to
samochodzik?
i było przyjemnie.
ty.
Który samochodzik? To zobaczyć samochodzik.
Ja wiem, że ty łobuz jesteś.
Bartek, obyś nadep na klocek Lego.
A, taki fajny samochodzik. Bum.
Żeby się połnął klocek Lego, gościu.
Który to cham? Który to cham taki był?
A, widzę.
Bartek.
Co, Bartek?
Który, co?
Który? OG Young 100% myślał, że coś się stanie, jak mnie zaatakuje teraz.
No oczywiście. No, warto zaryzykować.
Okej, okej, okej.
Aha, zajebiście.
Okej, każdy po kolei we mnie wjechał.
<laughs> Ale Maryn spadł.
Tak? Dosłownie, każdy po kolei.
Ale to tylko Maryn spadł, także wiesz.
Ja jako pierwszy wjechałem w ciebie.
Próba była.
Tak, ale nie, OG Young jeszcze we mnie wjechał też.
Ja samo jeszcze wyleciałem.
No, ale to później. Ja nie wiem, kto to
Nie.
No
jedzie, więc i tak
Ale...
każdy po kolei, nikt mnie nie ominął.
Łobuz, ty cham, jak ty mogłeś?
Dosłownie każdy uderzył.
<laughs>
O, a ten dwa razy
Pal gumę.
Aha.
uderzył nawet.
Aha, to fajnie, że ty nawet się nie ruszyłeś. Dobrze.
No
Łobuz, goń tam.
Z prawej, no nie,
tak, no. Mnie
Łobuz,
nie,
uderzyłeś, ale no...
dawaj Hogatego!
nie. Nie.
Wytrzymujemy go dla ciebie.
Wszystkich zrzucam. Ja wszystkich zrzucam,
Dawaj go.
Naprawdę.
kogo leci.
Oho.
Ale ja jestem na piątym miejscu!
Okej.
Nieważne.
Dawaj Hogatego!
Ale ja jestem na piątym.
Dobra. A jestem na trzecim. No i gitara się ma.
Co się dzieje w ogóle?
Dobra. Zostałem zablokowany przez lurchery.
No i bardzo dobrze ci tak.
No, w sumie bardzo źle, bo łobuz by mnie pyknął.
Ale mnie to zostawcie, come on.
Zostawiłem ci OG, żeby nie było.
Dobra, OG Younga, bijemy, bijemy, bijemy.
A, dzięki, dzięki. Przecież jestem drogi, no nie róbcie mi klasyczka.
Biję OG Younga, ale ja jestem pierwszy, więc cię biję, pozdro.
Ja będę bił każdego.
No to mnie bij w takim razie.
Ja nie wiem, kto jedzie, to
Małe.
Ja biję każdego.
mogę bić każdego.
O kurde, który mnie w dupę walnął.
<laughs>
Ciekawe, kto to mógł być.
Ale nie no, przewaga jest taka, że mam ten pojazd
O, OG Young.
Maryn lubi ewidentnie moją
niestandardowy,
Ale ty się
dupę.
więc dogonię.
tepasz.
Nie tepam się. To ty się tepasz.
Dobra, OG Young, ty tryhardzie z niestandardowymi pojazdami.
Dzięki <laughs> dzięki za dostarczenie do punktu.
Wszystkimi.
Ej, ale tej ciężarówki nie miałem niestandardowej.
Miło z twojej strony.
No i dobrze. Nikt jej nie ma chyba niestandardowej. Ty, ma ktoś tę ciężarówkę niestandardową?
No nikt nie ma, no.
Szkoda kasy.
Nie.
No i prawidłowo.
No +1.
To
Chociaż ona jest,
No ale większość...
normalne, ma to niestandardowe.
szczerze, mi się podoba. Ta ciężarówka jest taka swojska, taka europejska, bym powiedział
Do zabawy może być.
Aha, ma RC
trochę.
No tak,
Bandit, RC
Ona od przodu wygląda
taka z lat
Bandit.
jakiś taki L3 stary.
40.
A za mało jesteś łobuzik.
<laughs>
To jest gnoju. Czym ty jedziesz?
Zium, zium.
Co to było?
RC Bandit.
RC Bandito, proszę państwa.
Boże. Ale jakbym cię przejechał kołem, ciekawe czy to by się stało.
No, wiesz co? Jeden z was chyba mnie ruszył trochę, szczerze.
Nic by się nie stało.
Proszę zobaczyć.
Po palnięciu,
Nie
Nie wiem,
no.
wiem gdzie...
ja.
Nie widzę, nikt nie jedzie z przeciwka.
Ja to samo kogoś walnąłem, może to jesteś w sumie ty.
Jezus Maria, ja tu skok mam. O nie!
Same ciężarówki jadą.
Dostałem!
<laughs>
Ale gnój.
Mhm.
A wiecie, kto spadł? Ogijang?
Ale lamus.
Ładnie, no
A czym ty jedziesz?
<laughs>
jeszcze ten samochód.
Ale lamus.
Tym RC Bandito? Oj, Ogijang, o RC Bandito.
No jak miałem ominąć?
Ataki był podjarany. No ja omijałem niektórych lewo-prawo, nie wjechałem na nich, wiesz, na wprost, centralnie.
No ja tak samo, ale jak miałem ominąć wierzącego we mnie rakietowego Voltika?
No ja po prostu jechałem przed siebie, Ogijang, no co ja ci mogę poradzić?
Jechał skutecznie. Dojechał.
No, wjechałem skutecznie, to prawda, to jest fakt, niepodważalny.
Ty, bo jakiś random mi wysłał wiadomość na Rockstarze, to jest jakiś scam czy co?
Na G pewnie, nie?
No jakiś, no.
No, też tak samo mam.
No to ta, random.
Nie mam pojęcia dlaczego, ale mam tak samo.
Też tak
Scam.
O kurde, jakie to
Uwaga,
miałem i go...
wielkie.
uwaga.
Jakie to wielkie gówno, a to Hogaty. <laughs>
Jadę wielkim klocem.
Co? A, to faktycznie Hogaty.
No, Hogaty zawsze był klocem także.
Tak, to ja. Po kolorze możesz rozpoznać w porównaniu do dwóch różowych samochodzików, które przejechały obok.
Łobuz ukradł mi kolor, co ja ci poradzę na to.
Pierwszy byłem.
Także no, cóż.
Nie byłem ja pierwszy.
Nie było żadnego innego koloru sensownego.
Dobra. <laughs> Sensowny, no tak, no to różowy trzeba
Aha, no w sumie, okej.
A tym dużym, dobra.
było wziąć, skoro nie było
Tym razem łobuz
Bum!
sensowne.
Nie no!
przyznam ci rację.
No i na razie OG Young, proszę bardzo.
Próbuję palnąć pierwszego i nie mogę, no.
No cóż. No przykro mi, no bardzo, ale to bardzo mi przykro.
Jezus Maria, jeszcze tym fantom!
O kurcze!
Nie, który to, uważaj. Który dostał i wyleciał?
Nie, jeszcze Maryn przede mną, co za wstyd.
Ja. <laughs>
A, to łobuz, a nie Bartek, okej.
Tak. Ja
Bartek
Ja
mam dopiero
wyjechał za mną.
mam teraz misję nie bić za bardzo Bartka.
Voltika, Jezus. Ja do tyłu jestem. O, miło.
Maryn! A nie to
To ja.
To nie ja.
Jabol!
Dobra.
To ja, bo...
<laughs>
Kim jesteś, to zrobię z Hogatym.
Jabol, ty klaseczko, ty!
OG Young jak poleciał.
Sorry! Tamten RC
Spoko.
Bo mnie Jabol
<laughs>
Banditoto.
palnął, kurde.
Sorry.
Ja wjechałem.
Drugie miejsce.
Uwaga, uwaga.
A.
Dobra, jadę.
No, to jest w ogóle pierwszy, bo nie bije pierwszego chyba.
Uwaga, jadę. No ja jestem pierwszy.
A, w dalszym ciągu, dobra.
No co ja mam tu być?
No, bo ma Fantoma, super.
No, nikt nie bije pierwszego. Ciekawe dlaczego, nie? Przed chwilą mnie nikt nie
No nie wiem, bo ma
No
bił.
Właśnie nie mam
nie
Fantoma?
pojęcia dlaczego.
wierzę.
Nie.
<laughs>
Tych pojazdów. Ciekawe dlaczego.
Ci ludzie się...
Ach.
Nie wiem. Czy wy naprawdę zaczęli się mnie palnąć for real?
Próbowałem, próbowałem. <clears throat>
For real, for real.
For real, for real.
Gdzie jest Bartek?
For real, for real.
Tam gdzie ciebie nie ma.
Bartek, jedziesz fioletowym, czy nie?
Tak.
Czy ty jedziesz...
Jedę ciężarówką fioletową.
Jedźcie.
Nie no, różowym jedziesz, co ty gadasz w ogóle?
No, może okłamałem, może nie.
Gościu. Ogian, kolejny atak na mnie.
No tak, a co mam innego robić? No ale Bartek, ty co chciałem zrobić?
<laughs> No możesz jechać.
Dostałeś?
Brać udział w wyścigu.
Na szczęście nie, ale chciałeś.
Nie kłamę, że nie.
O kurde, jak blisko było!
Nie! No nie!
To była prawda akurat, że chciałem.
O!
Ale nie trafiłem.
Jezus.
Ale fart!
O kur...
Aby było.
Dziękuję. Ale fart!
Aby było.
Niedobrze.
Ja mam dzisiaj dzień farta, Jabol, okej?
O nie, o nie.
Okej, okej.
Okej, dzisiaj jest dzień farta z mojej strony.
Ale ty jesteś
Nara.
Ja cię nawet nie chciałem wywalić ten, no chamstwa.
A ja chciałem.
No dobrze, mam fantoma, więc który
Teraz bijemy się o
Puść mnie, zostaw mnie,
chętny?
miejsce drugie.
Jabol, zostaw.
O, widzę chyba Maryna przed sobą.
Zostawiam, zostawiam.
Maryn! Marynuś!
<laughs> Maryniarz.
On od mojego
Kochanienki!
Zostawili.
tyłka.
Zostawcie mnie.
A kto tu jedzie ciężaróweczką?
Jednego.
A kto tu jedzie? O, jak?
<laughs> Maryniarz.
Ale będę miał teraz przerąbane.
Typical Bartek.
Tak, te cztery pikal Bartek.
Ojejku, jejku.
Ojejku, jejku, no poczekamy do wyścigów.
Wiesz co, ja będę ostatni, także...
Face program.
Dalej się nie spotkałem na tych wyścigach. A kto tu jedzie drugi raz?
Nie?
No.
A OG Young!
Dobra, ominięte, ominięte.
A kto tu jedzie?
Aha, OG Young bity, no nieźle.
Cześć!
No ciągle jestem bity, jak nie Jabol, to Bartek.
A kto tu? Siema!
Ale ty jesteś kur...
<laughs>
Jadę, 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 jadę.
<clears throat> Cześć, trochę pobawiłem.
Ale ty jesteś...
Jedź tym łobuzem.
Wiem, jestem najwspanialszy, zdaję sobie tego sprawę.
Ty jesteś kurde najgorszym graczem, jaki może być.
O, Maryn, przestań. Mnie tak pięknie o mnie mówić.
Takim śmieciakiem.
Let's go.
Jezus Maria.
Dobra, let's go!
Jezus.
Jabol, chodź tu.
Co to było?
Jadę, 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 jadę.
Dawaj go, dawaj go. Dojazd gnoja.
Co to za jakaś małpa się odpaliła?
No i tędy nie wiedzie.
No i dobra,
Twoi bracia.
Nie no.
dobra, dobra.
Tamten też.
Wow.
Zbijaj teraz resztę, resztę zbijaj, resztę
Zbij teraz,
Ten
zbijaj.
zbij tego Bartka.
też.
Ajdź.
Zbij tego Bartka, okej.
Ała.
<laughs> Aż wybuch z wrażenia!
Dobrze.
Aż poszedłem z dymem.
Trochę chamskie.
Dobrze.
Chłop poszedł z dymem, no.
To co, droga tura, ale łobuz, weź tam nie kryj.
Może ktoś dojedzie w końcu do tej mety.
Ja bym dojechał chętnie,
O, no coś mówiłem, żebyś
Jeszcze.
Jest,
tylko tutaj się bają
nie krył,
jest,
za bardzo.
kuźwa!
jest, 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 lecimy.
Nieźle, nieźle dla Maryna zrobiliście, no super.
Ale halo, OG, przestań tam. Co to za ten trzeci raz fantom?
Nie, nie, bo on tam jeszcze jedzie, nie.
Aha.
No ale ja bym tam dalej bił, gdyby nie to, że łobuz nie...
Nie, OG specjalnie to robi już.
OG, daj dojechać.
OG bez przesady.
Dobra, ale nie!
Ile razy można? Ty
No kurde, ominąłem
Dobra, Euż.
tak robiłeś, ja pamiętam to, że specjalnie brałeś taki pojazd już.
Wiem, że tak robiłem, no.
Naprawdę, dwa razy to jeszcze może być, ale trzeci to jest za dużo.
Piąty raz.
A nie no, ja jakiegoś fantoma teraz rzuciłem i chyba Jabola, tak?
Tylko wtedy, no, specjalnie było to te momenty, że nie potrafiłem jeździć
Nie. Ja pamiętam, jak OG Young
No, tak.
prosto.
specjalnie się kasował, żeby znowu jechać Fantomem na przykład.
No i Maryn drugi, no.
Pamiętam, było tak.
Euż?
Dobra,
Nie, teraz.
A to było już bardziej.
dziękuję.